Zapraszamy Państwa do niezwykłej podróży po Brejdynach, działce o powierzchni 10 hektarów, położonej zaledwie 10 km od malowniczego Mrągowa oraz 20 km od urokliwych Mikołajek. Ten kawałek ziemi został podzielony na 31 wyjątkowych parceli, czekających, aby spełnić Państwa marzenia o własnym zakątku na Mazurach. W najbliższej okolicy znajdują się trzy jeziora: Brejdyńskie, Krzywy Róg oraz Jezioro Krzywe, oferujące niezapomniane chwile relaksu i przygody na wodzie. To również miejsce dla miłośników aktywnego wypoczynku. Tu można czerpać przyjemność z jazdy konnej malowniczymi trasami oraz romantycznych spacerów. Niezapomnianym punktem na mapie Mazur jest sanktuarium maryjne w Świętej Lipce, otaczające to miejsce błogosławieństwem i spokojem. Zachęcamy do bliższego poznania tej wyjątkowej oferty poprzez odwiedzenie naszej strony internetowej lub skorzystanie z podanego numeru telefonu widocznego w opisie filmu. To właśnie teraz czas na spełnienie marzeń o własnym domu na Mazurach, gdzie piękno przyrody łączy się z komfortem życia. Odkryjcie razem z nami magię Mazur i poczujcie się jak w domu.